Którzy mają najlepszy pomysł na złoty wiek w swoim życiu i na to, jak można się realizować, żeby dobrze się bawić i cały czas być aktywnym.
Tak, to się do takiej małej kobyłki się, takŏ miska jest, to się mōnkã wsypuje, zaś jajczyska się tam wbijŏ i zaś troszeczkę mlyka się dodŏ, trochę masła do brygu, a wszystko się pomojtŏ i dziadek pilnuje, żeby to się dobrze ruchało.
No to mamy dziadka, który pilnował, czy się dobrze ruchało, ale to jeszcze chyba trzeba poklepać od czasu do czasu, żeby się tak fest wyruchało.
A to można i pod pierzynę schować, żeby było ciepło.
Jesteście Państwo świadkami obchodów kolejnej edycji Senior z inicjatywą. Na uroczystości z tej okazji składają się trzy imprezy. Pierwsza jest dzisiaj, happening seniorów z udziałem przedstawicieli szkół podstawowych i szkoły ponadgimnazjalnej. Jak widzicie Państwo, bawimy się tutaj doskonale. Natomiast w dniu jutrzejszym, w dniu 22 września w bibliotece o godzinie 11 będzie miała miejsce konferencja na temat roli seniorów w działalności lokalnych społeczności. W trakcie tej uroczystości, tej konferencji będzie mowa o udziale seniorów w realizacji różnych dziedzin działalności społecznej. Natomiast w dniu 23 w kinie o godzinie 10 tradycyjnie już kolejny przegląd działalności artystycznej seniorów. Uczestniczyć będą zespoły z terenu pięciu powiatów, w tym powiatu krotoszyńskiego. Będą to zespoły, które reprezentują Polski Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów oraz inne formy działalności senioralnej, a więc klubów seniora. Przewidujemy, że w dniu 23 w kinie wezmą udział 23 zespoły. Może być?
Tamci nie mogą zdążyć za nami.
Jeden kapelusz pani wybiera sobie. Spokojnie, mamy czas. Tu panu trzeba. Ojej, przepraszam. O.
Z okazji Dnia Seniora składam najlepsze życzenia wszystkim zdrowia, szczęścia, powodzenia, pieniędzy na lekarstwa, radości życia i pomyślności w życiu rodzinnym i osobistym. Tego życzę sobie i wam oczywiście, drodzy seniorzy.
Ni ma, ni ma, jak to chłop młody. Narōmbie drzewa, przyniesie wody. Wody przyniesie, drzewa narōmbie. Przyjdzie do dōmu, śmieje sie do mie. Krowy wydoi, mlyko przecydzi, ludzie gŏdajōm, ôn sie niy wstydzi. Krowy wydoi, mlyko przecydzi, ludzie sie śmiejōm, ôn sie niy wstydzi. Wiycie, kobiyty, co to za mynka mieć starego dziada, co ciōngle stynkŏ. Siedzi przi piecu, jakby na mynce, ślypie wyczyszczŏ na moje rynce. Wiycie, kobiyty, co to za mynka ze starym dziadym, co ciōngle stynkŏ. Wyczyszczŏ ślypie jak w nocy sowa i na mie mruczy jak starŏ krowa. Oj, ni ma, ni ma, jak to chłop młody. Proszę. Jŏ z nim użyjã wszelkie wygody. Pyrek nastrugŏ, pyrek nakrychŏ. Jeszcze sie do mie ciōngle uśmiychŏ. Oj, ni ma, ni ma, jak to chłop młody. Jŏ z nim użyjã wszelkie wygody.
Z tobą, dziadku, już nie. Młodszy lepszy.
Moja kobieto, moja kobieto, com jŏ ci winien? Wszystko ci zrobię, co żem powinien. W polu ci robię, z tobą nocuję. Wszystko dla ciebie, bo tak cię szanuję.
Wielkie brawa, drodzy Państwo, mamy piękną kompozycję w przepięknych kapeluszach. Myślę, że jest to wspaniały początek pięknej imprezy, którą będziemy mogli kontynuować przez najbliższe dwa dni. Jutro konferencje dotyczące imprezy Senior z inicjatywą, a jakby clou całości to piątek o godzinie 10 zapraszamy do kina Przedwiośnie, gdzie będziemy mogli podziwiać prezentacje sceniczne chórów, zespołów, scenki, kabarety, występy solowe, tańce. Zapraszamy na piękną imprezę Senior z inicjatywą, która już po raz kolejny
I czynnie naprawiajmy i ten papierkowy błąd. I czynnie naprawiajmy ten papierkowy błąd. Spotkania aplikują odmładzający lek i każdy z nas się czuje młodszy niż na wiek. I każdy z nas się czuje młodszy niż na wiek.